Witam wszystkich serdecznie dnia 19 grudnia. Paczuszka już jest przede mną i chcę Wam coś pokazać, czyli skarpeteczkę na dzień dzisiejszy. Jest to ostatnia skarpetka z tej serii. Takie sanie. Podklejona takim fajnym filcem. I patrzcie, tu mamy sanie. A co jest na kalendarzu Anny Wójcickiej? Tada, też sanki. Także fajnie się złożyło. <laughs> Też prezencik czerwony. Fajnie. Także mamy kolejną. I... Oj. Także to jest ostatnia z tych skarpet. Wszystko się rozjechało, to nic. Jest mi przykro, że to już się kończy. Że to już jest 19. paczuszka. Że tak naprawdę już nie ma dużo tam w tym pudełku. Chcę się nacieszyć tą paczuszką, tym, że mogę brać w tym udział, bo nie będę ukrywać, jest to dla mnie naprawdę cudowne uczucie. Nigdy nie miałam takiej sytuacji, żeby dostawać prezenty typowo dla mnie, z myślą o mnie. Oglądam filmy innych dziewczyn oraz tej osoby, której ja robiłam paczkę. I jest to taki kamień spadający z serca, gdy słyszy się, że ta osoba jest zadowolona, że jej się podoba, tą radość w głosie. Więc naprawdę dziękuję za zorganizowanie tej zabawy, że mogłam do niej dołączyć. Rozgadałam się, a paczka stoi nieodpakowana, więc spróbujmy. Dzisiaj chcę sobie trochę pomacać. Jest jakieś drewienko, coś szeleści. Coś tam szeleści, ale patrzcie, jaki ładny. Śliczne, jakie ładne. To otwieram. Tam musi być coś w środku. Jakiś O! Zdrapka. <laughs> Czekajcie, bo mi cukierek uleciał. O, dziękuję. Moje dzieciaki uwielbiają. Ojej. To nie było drewienko, tylko akryl. I tak patrzę, to mi przypomina jakąś sowę. Może jakiegoś liska. Tu na pewno są uszy. To jest do góry nogami. No to... Lisek! Ojejku! Jaka podstawka! Czyli pan Paździoch będzie miał koleżkę. Ojejku, jakie to jest ładne. Dziękuję. Ale śliczny jest. Nie mogę się na niego napatrzeć, jaki ładny. Dziękuję. O wow. I zdrapka. Wyszyj coś w odcieniach czerwieni i złota. Uuu. No, to powiem, że nie jest to łatwe. Odcienie czerwieni i złota. To jest w odcieniach czerwieni i złota. Ale to już jest wyszyte. A ja mam wyszyć coś nowego. No, powiem szczerze, że może być problem. Dlatego, że nie za bardzo jest teraz czas na haft. Lisku, lisku, gdybyś miał czerwony szaliczek. <laughs> Ale on jest piękny. Ten lisek. W ogóle ostatnio nie siedzę przy hafcie. Nie mam czasu. Tak bardzo bym chciała. Widzicie? Się pospieszyłam z tym domkiem. On ma tutaj czerwień i złoto. Ale jest piękny. Cudowny jest ten domek. Dziękuję, że jesteście, że przeżywacie ze mną te emocje, że komentujecie. Ja jestem ze swojego kalendarza bardzo zadowolona. To do zobaczenia następnym razem. Pa!